Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem squido i zapraszam na oglądanie serii z Minecrafta 1.13. W dzisiejszej serii z Minecrafta pójdziemy odkrywać skarby. Ale zanim pójdziemy odkrywać te skarby, to mam do was taką prośbę. Kliknij łapkę w górę na początku tego filmu i obejrzyj go w playliście. Link do oglądania w playliście znajduje się w pierwszej linii opisu. Dlaczego tak? Dlaczego mam taką prośbę? Ponieważ jeżeli to zrobicie, to moje filmy będą wyżej w wynikach wyszukiwania, za co bardzo, ale to bardzo wam dziękuję. A teraz już przechodzimy do prawidłowego odcinka. Więc to, co jest mi potrzebne, to są mapy skarbów. Ja mam tutaj dwie takie mapy skarbów. Potrzebne mi jest się też przygotować do podróży. To musi być dobre przygotowanie. Mamy trochę pszenicy do jedzenia. Niestety jest to trochę mało jedzenia, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że coś mi wyrosło i będę mógł zjeść jak człowiek. Oczywiście do podróży przyda się również kompas. No i nie mamy w sumie za wiele rzeczy. Mógłbym zrobić więcej z rudy żelaza ciekawostek. Niestety nie jest ona przetopiona, więc w piecu mamy teraz szkło. Nie mogę stworzyć drugiego pieca. Dlaczego? To mnie nie pytajcie. Takie zasady trochę, że jeszcze jest zbyt wcześnie, żeby tworzyć ileś tam tych piecy i tak dalej. To są ziemniaki, czy urośnięte, czy nie? No trudno, nie wiem, czy urośnięte. Tak, urośnięte ziemniory! Tak, teraz dużo takich ziemniaczków można sobie zjeść, bo w sklepach są bardzo tanio, z tego powodu, że rosną dość szybko. Niestety takie ziemniaki, jeżeli nie są upieczone, to też nie za wiele dają. Ja postaram się mimo wszystko upiec tutaj parę tych ziemniaczków. Co zrobić? No dobra. Przełamię się i zrobię drugi piec. Żeby to zrobić, potrzebny mi jest trochę bruku. Jak widzicie, szybko się rozwijam, już dwa piece, to nie dwa piece, to nie jeden. Teraz to jest już totalne bogactwo, burżuazja i jeszcze inne takie rzeczy. Po prostu przewraca się w głowie od tego bogactwa, tak powiem ładnie.
Węgla nam się przyda też trochę, żeby to ogarnąć. Pochodnie mam. Wydaje mi się, że mam wszystko. Ruszamy na wyprawę. Jestem na łodzi, trochę ziemniaczków już zjadłem po drodze. No i jesteśmy w bardzo znajomym miejscu, tym oto z tej pierwszej mapy. Ponieważ dostałem chyba z 50 komentarzy, które pisały do mnie: SquiDo, wróć tam, tam jest skarb, tylko pod piaskiem, w jakimś innym miejscu niedaleko. Wróć tam, znajdź ten skarb. Przy okazji odzyskam sobie crafting box, który tutaj zostawiłem. I zapewnialiście mnie, że ten skarb tutaj na 100% jest, tylko że gdzieś niedaleko trzeba poszukać, ukryty pod piaskiem, a nie tak głęboko jak ja szukałem. Więc dzisiaj, no widzicie, że zajęło to 15 sekund, a nawet nie, żeby go znaleźć. Myślałem, że trochę bardziej trzeba będzie się postarać. No ja kopałem tu, bo myślałem, że tu X, nie? A skarb jest tu. No tutaj w sumie też X. Więc trzeba brać poprawkę na to, że te skarby mogą być ukryte trochę dalej. Ale zobaczcie, jakie bogate. Pieczone dorsze, sztabki żelaza i sztabki złota, a nawet diament. Ale co najciekawsze, to jest to serce oceanu. Naprawdę to jest ciekawe, ponieważ ja nie wiem, co to jest. To jest coś, co na pewno zostało dodane dopiero w tej wersji Minecrafta. Mogłem sobie od razu zniszczyć tą skrzynię, to by mi wszystkie przedmioty wypadły i bym mógł ją zebrać. To taki tip na przyszłość, porada dla wszystkich. Ok, ja tu sobie zakryję to ładnie. Przy okazji możemy trochę więcej piasku zdobyć, ale nie będziemy się tutaj bawić zbyt długo, ponieważ drugi skarb, druga ta mapka, tą sobie już wyrzucę. Zobaczcie, co to jest? Można to użyć, rzucić? Nie? Nie. Na pewno to jest coś ciekawego. Wolę to zostawić i skupić się na tym, co będzie nam potrzebne na kolejnej wyprawie, bo być może tam znajdę kolejne diamenty. A to by było naprawdę bardzo ciekawe i w sumie to na to trochę liczę. Na to trochę liczę. Pozbieram trochę piasku i zobaczymy się w drodze.
Zapadła noc, ale to nie jest najgorsze. To nie jest najgorsze, że zaraz przyjdą potwory, że zaraz przyjdzie zombie, że zaraz przyjdzie szkielet, że zaraz przyjdzie naprawdę ich setki albo tysiące i mnie zjedzą, zabiją. To nie jest wcale takie najgorsze. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że żółw się tutaj pojawił, widzieliście to? A może wypłynął. Mniejsza o to. Najgorsze jest w tym wszystkim właśnie to, nawet nie to, że mi się skończyła łopata. Najgorsze jest to, że te mapy przedstawiają to samo miejsce. Wracam trochę smutny do domu, ale znalazłem takie fajne przejście, dzięki któremu dostałbym się dużo szybciej do domu. Pamiętacie ten kanion, który pokazywałem wam z innych odcinków? W jednym z odcinków okazuje się, że ten podwodny kanion ma wyjście z tej strony. Czyli dostałbym się tutaj dużo szybciej, gdyby może utopce nie są dla mnie groźne, ale gdyby w Minecrafcie były łodzie podwodne, to by było całkiem ciekawe. Mogliby je wprowadzić. I to kolejny mój pomysł dla ekipy tam ze Szwecji chyba mówiliście, bo ostatnio mówiłem, że są z Anglii czy Irlandii, to mnie wyśmialiście i powiedzieliście, że Minecraft jest ze Szwecji albo tam z Holandii. Nie, ja mówiłem, że z Holandii jest, ze Szwecji. Ktoś tam napisał mi. I to jest właśnie ten kanion. I tu prawdopodobnie nie, to nie jest zatopiony statek, jak ktoś sugerował z moich widzów. Dobrze, że zasugerował, ale widać, że to jest kamień, a nie drewno, także musimy się stąd wynurzyć czym prędzej, zanim umrę, zginę i w ogóle. Też nie wiem, czy to jest dobre, że... Wow. Czy tu jest jakiś potwór? Chyba nie. <gasps> A właściwie jest. Dobra, ja uciekam spać. Jakiś podwodny szkielet. Znaczy podwodny ten łucznik. Kurczę, spróbujemy go zabić. Wezmę sobie zjem chlebek na pokrzepienie. Ziomeczku, znaczy potworku, czy jak ci tam jest? Uciekł, zniknął. Halo. Wow, ale urwałem.
Dobra, ja się skryję lepiej. Bo jak patrzę na to, jakie on zadaje obrażenia, to nie wiem, czy moja zbroja cokolwiek daje. Chyba ona nic nie daje. Dość ładnie bije, tylko skąd? Skąd on jest? Bo gościa nie widzę, on nie atakuje. To jest strasznie nie fair. Dobra, damy sobie z nim spokój. Zobaczmy to, co jest najciekawsze w tej serii, bo pewnie wszystkich to ciekawi, nie tylko mnie. Nasze postępy, co my mamy tutaj zrobić? Mamy tarczę, odbij strzałę i to by mi bardzo pomogło z tym potworem, z którym walczyłem ostatniej nocy. Być może wtedy byłbym w stanie go pokonać, a tak to musiałem uciekać i nie stawiłem mu czoła, poddałem się jak jakaś ciamajda, no niestety. Musimy trochę sobie ściąć drzewa, trochę narzędzia ogarnąć, bo nie są jakieś epickie. Drzewa też chciałem ściąć i mieć dużo drewna na wszystko. Trzeba będzie się tym zająć pewnego odcinka, a być może pomiędzy odcinkami w poszukiwaniu jakichś ciekawych terenów pójdę sobie pościnać drzewa. To jest coś ciekawego. Być może na jeden z kolejnych odcinków temat. W tym odcinku no już musiałem iść po te skarby, bo tak mnie zaciekawiliście tym tematem. No niestety, te mapy i numer 0 i numer 1 są kiepskie. <laughs> Są kiepskie, ponieważ są takie same. Mapy moim zdaniem no nie powinny się powtarzać, no mimo wszystko, no wiadomo, że szkoda tego skarbu, żeby tam leżał pod ziemią. I nie dało się go znaleźć, jak się robiło tarczę, kurczę, bo trochę mi się zapomniało. Jakoś... Tu. Byłem blisko, jedną tylko chcemy, reszty tarcz nie chcemy. Ale jak już mam żelazo, no to zrobię sobie porządny miecz żelazny. Widzicie to, jaki porządny? Bo ja nie mam czym walczyć. Walczyłem tam siekierką zwykłą. Zrobimy sobie także jakiś kamienną łopatę. Zwykłą, najzwyklejszą. Łopata nie jest taka istotna. Powiem wam tak szczerze, że jak można na czymś oszczędzać, no to najlepiej na łopacie, ponieważ i tak szybko się wszystkie te piaski i ziemię kopie tą łopatą kamienną, a można troszeczkę oszczędzić. Także tylko na tym bym oszczędzał.
Tak, to jeżeli chodzi o postępy, no to mamy już to zapewnione. Muszę lawę jakąś znaleźć i blok obsydianu wykopać, ale na razie jeszcze nie mam do tego tak dużo diamentów. Tego też nie mogę zrobić, bo diamenty i obsydiany, no to się wiąże wszystko z tym. Tarczę już mamy, także trzeba ją założyć. Proszę bardzo, i trzeba jej używać. Puh, puh, teraz każdy szkielet jest zagrożony, że oberwie własną strzałą. Rozmnóż pary zwierząt. Można by zrobić. Właśnie, jeżeli chodzi o rolnictwo, no to mamy tutaj rozmnażanie tych zwierząt. I to jest spoko, ponieważ trzeba kiedyś zrobić tą farmę. I trzeba nam po prostu mięsa, bo ja nie jestem weganem, szczególnie minecraftowym. Bo lubię wegańskie potrawy i wegańską kuchnię. Zawsze to jest jakaś odmiana od tego mięsa, które się na co dzień je. Ale w Minecrafcie wolałbym jednak jeść mięso, bo jest dosyć pożywne. Na ryby też możemy iść. I to tyle, jeżeli chodzi o tą kwestię. Tutaj trzeba łuk i trzeba strzelać z niego. Poza tym trzeba polować ogólnie na potwory. No i znaleźć jakąś wioskę, żeby tam tego golema ogarnąć. No i też podróżować. Także plany na kolejne odcinki to podróże. Podsumowując to podróże, to jest robienie farmy zwierząt i szukanie obsydianów, kopalni i tak dalej, i tak dalej. Obsydianów, diamentów przede wszystkim, bo obsydiany są dopiero potem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał, a jeżeli tak, to kliknij łapkę w górę, o której wspominałem już na początku tego odcinka. Więc komentujcie, subskrybujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was, na razie, pa i cześć.